Co się dzieje, gdy kobieta zdaje sobie sprawę, że straciła mężczyznę, który był naprawdę nie do zastąpienia? Niezwykłego faceta, ale mężczyznę z integralnością, siłą i niezachwianą dyscypliną. Na początku tego nie zauważa, idzie dalej, przekonana, że podjęła słuszną decyzję. Może nawet czuje ulgę, podekscytowana nieznanym, myśląc, że trawa jest bardziej zielona gdzieś indziej. Ale potem coś się zmienia. Cisza, nieobecność, pustka, której nigdy się nie spodziewała. Widzisz? Większość mężczyzn reaguje w przewidywalny sposób. Błaga, prosi, wysyła długie wiadomości, szuka odpowiedzi, liczy na drugą szansę. Topią się w smutku, nie mogąc pogodzić się z rzeczywistością straty. Ale stoik robi coś odwrotnego. Nie goni, nie błaga, nawet nie pyta dlaczego. Rozumie jedną prostą prawdę. Jej decyzja jest jej własną i odmawia, by to go definiowało. Na początku myśli, że jego cisza to słabość. Zakłada, że cierpi, czeka w cieniu na jej powrót. Ale z czasem wpełza wątpliwość. Dlaczego się nie odezwał? Dlaczego wydaje się niewzruszony? Dlaczego wygląda na to, że kwitnie bez niej? Wtedy pojawia się strach. Wtedy zdaje sobie sprawę, że nigdy nie była jego słabością. Była po prostu rozdziałem w jego historii. A teraz on pisze nowy. Bo prawdziwy mężczyzna nie traci siebie z powodu chwilowej straty. Skupia się ponownie, odbudowuje, podnosi się, staje się mężczyzną, jakim nigdy nie myślała, że może być. Mężczyzną, którego zawsze bała się, że stanie się bez niej. A gdy w końcu zdaje sobie sprawę, co wyrzuciła, jest już za późno. To jest siła kontroli emocjonalnej. To fundament prawdziwej siły. Gdy mężczyzna opanowuje siebie, staje się nietykalny. Ból jest chwilowy, ale władza, władza jest wieczna. Polub to wideo, subskrybuj i włącz powiadomienia, jeśli jesteś gotowy opanować swoje emocje i odzyskać kontrolę. Skomentuj poniżej. Ból jest chwilowy, władza jest wieczna. Zacznijmy numer jeden. Początkowy ból, złamane serce i zdrada. Na początku ból jest nie do zniesienia. To nie tylko strata, to zdrada. Uświadomienie sobie, że ktoś, komu oddałeś serce, odszedł, jakbyś nic nie znaczył. To rozdzierające uczucie w brzuchu, że zainwestowałeś czas, energię i miłość w kogoś, kto odrzucił cię bez wahania. Bezsenne noce, niezadane pytania, przytłaczająca pustka.
Wszystko uderza jak burza, której nie widziałeś nadchodzącej. Odtwarzasz każdą chwilę, analizujesz każde słowo, zastanawiasz się, gdzie wszystko poszło nie tak, ale żadna odpowiedź nigdy nie wystarczy. Tu większość mężczyzn się załamuje. Topią się w emocjach, szukając pocieszenia w złych miejscach. Niektórzy próbują ją odzyskać, obniżając się do pozycji słabości. Inni wpadają w autodestrukcję, piją, izolują się lub skaczą w bezsensowne romanse, próbując wypełnić pustkę, którą zostawiła. Ale to wszystko iluzje. To pułapki. Bo prawda jest taka, nic z tego jej nie sprowadzi. Nic z tego cię nie uleczy. Stoik widzi ten ból takim, jaki jest, testem. Szansą na wzniesienie się ponad to, czego większość mężczyzn nie potrafi. Nie opiera się bólowi, ani nie pozwala mu się pochłonąć. Uznaje go, akceptuje i używa jako paliwa. Bo ból jest największym nauczycielem, ale tylko dla tych, którzy chcą się uczyć. Musisz zrozumieć, ona nie wróci. A nawet jeśli wróci, to nie z powodów, jakich chcesz. Kobieta nie żałuje odejścia od mężczyzny, który pozostaje złamany. Żałuje utraty mężczyzny, który się przez to przemienia. Mężczyzna, którego zostawiła, musi umrzeć. A na jego miejscu musi powstać silniejsza, chłodniejsza, potężniejsza wersja. To moment, w którym albo się załamiesz, albo staniesz się nie do złamania. Ból, który teraz czujesz, nie jest końcem. To początek twojego odrodzenia. Niech słabi się smucą, niech zwykli błagają o zamknięcie. Ale ty, ty będziesz ewoluował. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Opanowuję swoje emocje, one mnie nie opanowują. Numer dwa. Przesunięcie. Decyzja o odpuszczeniu przychodzi moment, gdy ból przestaje cię kontrolować. Gdy bezsenne noce, ciągłe przemyślenia i ciężar emocjonalny zaczynają słabnąć. Nie dlatego, że się odezwała, nie dlatego, że znalazłeś zamknięcie, ale dlatego, że w końcu rozumiesz prawdę. Ona dokonała wyboru. Teraz twoja kolej. To punkt zwrotny. Moment, w którym przestajesz opierać się rzeczywistości i zaczynasz ją akceptować. Słaby mężczyzna zostaje uwięziony w przeszłości, przeżywając wspomnienia, które już mu nie służą. Walczy z tym, co już się stało, mając nadzieję na inny wynik, odmawiając przyjęcia, że to koniec. Ale stoik, on odpuszcza. Nie dla niej, Nie po to, by coś udowodnić, ale dla siebie. Bo prawda jest taka, trzymanie się kogoś, kto cię zostawił, to największa zdrada wobec siebie. Nie możesz zmusić kogoś, by widział twoją wartość. Nie możesz przekonać kogoś, by cię kochał. Im mocniej próbujesz, tym więcej władzy im dajesz. W momencie, gdy uwalniasz potrzebę walidacji, potrzebę odpowiedzi, potrzebę jej, stajesz się wolny. To część, której nigdy się nie spodziewała. Myślała, że będziesz gonił. Myślała, że będziesz czaił się w jej cieniu, czekając, aż zmieni zdanie. Ale zamiast tego znikasz, nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie. Usuwasz ją z myśli, działań, energii i nagle władza się zmienia. W momencie, gdy przestajesz jej potrzebować, to ona zaczyna zauważać twoją nieobecność. To decyzja, która oddziela słabych od silnych. Prawdziwy mężczyzna nie rozpamiętuje przeszłości, buduje przyszłość. A gdy podejmujesz decyzję o odpuszczeniu, wchodzisz w nową wersję siebie, taką, która już nie czeka, nie ma nadziei, nie pęka. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Nie gonię. Przyciągam numer trzy, moc ciszy. Dlaczego zniknięcie to ostateczna zemsta, cisza to broń, której większość mężczyzn nie rozumie. Myślą, że jedynym sposobem, by zostać usłyszanym, jest mówienie, wyjaśnianie, błaganie o zamknięcie. Ale prawda jest taka. Nic nie jest głośniejsze niż całkowita cisza. Gdy przestajesz reagować, sięgać, udowadniać swoją wartość, zmuszasz ją, by siedziała z własnymi decyzjami. I to jest potężniejsze niż jakiekolwiek słowa, które mógłbyś powiedzieć. Na początku tego nie zauważy. Pomyśli, że grasz w grę, czekasz na właściwy moment, by wrócić na kolanach. Ale gdy dni zamieniają się w tygodnie, gdy twoje imię przestaje pojawiać się na jej telefonie, gdy twoja nieobecność staje się niezaprzeczalna, coś się zmienia. Wpełza wątpliwość. Pewność, którą miała, zaczyna pękać. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego się nie odezwał, dlaczego wydaje się w porządku. Czy go źle oceniłam? Widzisz, gdy milczysz, zaburzasz jej oczekiwania. Spodziewała się emocji, reakcji, desperacji. Zamiast tego spotyka się z niczym.
To nic staje się echem w jej umyśle. Im dłużej milczysz, tym głośniejsze się staje. Bo prawda jest taka, ludzie doceniają wartość czegoś dopiero wtedy, gdy już nie jest dostępne. Ale to nie o zemstę chodzi. Nie o to, by żałowała decyzji. To o odzyskanie władzy. Już nie grasz w jej grę, już nie czekasz w tle, licząc na jej walidację. Teraz kontrolujesz. Nie ją, ale siebie. I to wszystko, co naprawdę się liczy, milczenie nie jest słabością. Nie jest kapitulacją. To mistrzostwo. Znak mężczyzny, który zna swoją wartość. Mężczyzny, który odmawia bycia więźniem swoich emocji. Może odeszła, ale nigdy nie zapomni mężczyzny, który nigdy nie błagał o jej powrót. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Moja cisza mówi wiele. Numer cztery. Glow up. Stanie się najlepszą wersją siebie, spodziewała się, że się załamiesz. Myślała, że będziesz się staczał, uwięziony w przeszłości, odtwarzając wspomnienia, podczas gdy ona idzie dalej bez wahania. Ale czego nigdy nie brała pod uwagę, czego nigdy nie mogła przewidzieć, to, że utrata jej była najlepszą rzeczą, jaka ci się przytrafiła, bo podczas gdy ona zajmowała się rozproszeniami, ty zajmowałeś się transformacją. Tu większość mężczyzn zawodzi, marnują czas, próbując udowodnić swoją wartość komuś, kto już jej nie ceni. Ale prawdziwy mężczyzna, on niczego nie udowadnia. On wszystko ulepsza. Swój umysł, ciało, cel, bierze całą energię, którą kiedyś wlewał w nią i przekierowuje ją na siebie. Siłownia staje się jego terapią. Jego ciało staje się dowodem dyscypliny. Jego finanse rosną, ambicje się wyostrzają. Obecność społeczna się rozszerza. Wchodzi w wersję siebie, która już nie opłakuje przeszłości, ale dominuje przyszłość. A podczas gdy ty się wznosisz, ona patrzy z boku. Może słyszy o twoim sukcesie od wspólnych znajomych. Może natknie się na zdjęcie, na którym wyglądasz ostrzej, silniej, pewniej niż kiedykolwiek. I wtedy rzeczywistość do niej dociera. Nie zostałeś zniszczony przez rozstanie, zostałeś przez nie odrodzony. To moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że ona nigdy nie była nagrodą. Ty byłeś. Różnica tylko w tym, że teraz w końcu to widzisz. Nic nie jest bardziej atrakcyjne, nic nie jest potężniejsze niż mężczyzna, który opanował siebie. Niech to będzie twoja motywacja.
Nie żeby ją odzyskać, ale żeby nigdy nie stać się mężczyzną, który by jej chciał. Bo prawdziwy glow-up to nie tylko lepsze wyglądanie, to stanie się nietykalnym. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej, buduję siebie dla siebie. Numer pięć. Przebudzenie. Jej uświadomienie twojej nieobecności. Na początku nie pomyślała dwa razy o odejściu. Była pewna, że może cię zastąpić. Przekonana, że podejmuje słuszną decyzję. Może nawet czuła ulgę, podekscytowana tym, co myślała, że będzie lepszą przyszłością bez ciebie. Ale z czasem zaczyna wpełzać dziwne uczucie, którego nigdy się nie spodziewała. Wątpliwość. Sprawdza telefon, przewija stare wiadomości, ale nic nowego od ciebie. Patrzy na powiadomienia, spodziewając się twojego imienia, ale nigdy się nie pojawia. Dni zamieniają się w tygodnie i wtedy to uderza. Nigdy za tobą nie pobiegłeś. Nigdy nie błagałeś. Zniknąłeś. I ta nieobecność jest cięższa, niż myślała. Cisza, którą kiedyś ignorowała, teraz krzyczy głośniej niż jakiekolwiek słowa, które mógłbyś wypowiedzieć. Bo oto prawda. Ludzie nie doceniają tego, co myślą, że zawsze mogą odzyskać. W momencie, gdy przestałeś być dostępny, stałeś się wartościowy. Zaczyna się zastanawiać, czy się pomyliła, czy źle cię oceniła. Widzi twój glow-up, słyszy o twoim sukcesie, zauważa, że idziesz naprzód bez wahania. I wtedy się dzieje, zaczyna zakorzeniać się żal. Myślała, że odejście to władza. Ale teraz zdaje sobie sprawę, że prawdziwa władza zawsze była w twoich rękach. To nie ty coś straciłeś, ona. A najlepsze, już cię to nie obchodzi. Ta wersja ciebie, która chciała jej powrotu, już nie istnieje. Przerosłeś ją. To przebudzenie, którego nigdy się nie spodziewała. Moment, w którym rozumie, że nie byłeś mężczyzną do zastąpienia. Byłeś mężczyzną, którego powinna była trzymać. A teraz jest tylko kolejnym widzem w twojej podróży. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Ona mnie straciła. Nie na odwrót. Numer sześć. Test. Gdy wraca i wtedy, gdy już poszedłeś dalej, gdy zbudowałeś siebie w mężczyznę, którym zawsze miałeś być, ona wraca.
Może na początku subtelnie. Losowa wiadomość, komentarz pod postem, like starego zdjęcia. Może pyta wspólnego znajomego o ciebie, licząc, że wieść do ciebie dotrze. Będzie udawać, że to przypadkowe, że tylko sprawdza, co słychać, ale ty i ja znamy prawdę. Testuje wodę. Myślała, że zawsze będziesz siatką bezpieczeństwa, planem B. Ale teraz, gdy udowodniłeś, że się myliła, teraz, gdy stałeś się nietykalny, chce kawałek tego, co wyrzuciła. Ten sam mężczyzna, którego zostawiła, teraz jest nagle tym, którego pragnie. Ale oto pytanie, wpuścisz ją z powrotem? Większość mężczyzn zawodzi ten test. Dają się złapać na iluzję, myśląc, że w końcu zobaczyła ich wartość. Ale stoik, on widzi grę taką, jaka jest. Nie reaguje, nie wpada w stare nawyki. Nie szuka walidacji od kogoś, kto kiedyś wątpił w jego wartość. Bo prawda jest taka. Gdyby naprawdę widziała twoją wartość, nigdy by nie odeszła. Nie jesteś jej nic winien, żadnego wyjaśnienia, drugiej szansy, miejsca w życiu, które odbudowałeś. W momencie, gdy ją wpuścisz, wysyłasz wiadomość, że zawsze czekałeś. Ale gdy pozostaniesz obojętny, gdy będziesz skupiony na swoim celu, ugruntowujesz lekcję. Utrata ciebie była jej błędem, nie twoim. To ostateczny test samokontroli. Ostatni krok w opanowaniu siebie. Może wróci, ale prawdziwa władza tkwi w wiedzy, że jej nie potrzebujesz. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Nie jestem opcją, jestem nagrodą. Numer siedem. Psychologiczny przewrót. Gdy żałuje odejścia, na początku była przekonana, że podjęła słuszną decyzję. Myślała, że może lepiej, że gdzieś czeka coś większego. Ale teraz, widząc, jakim mężczyzną się stałeś, zdaje sobie sprawę, że się myliła. Żal nie przychodzi od razu. Wpełza powoli, jak cień podążający za nią, ciemniejący z każdym przypomnieniem o tobie. Widzi twój sukces. Słyszy o twoich postępach. Zauważa, jak inni cię podziwiają, jak kobiety, które wcześniej nie spojrzały dwa razy, teraz są przyciągane. I wtedy klika nie zostawiła słabego mężczyzny. Zostawiła mężczyznę, który wciąż się rozwijał. A teraz jest poza jej zasięgiem. Żal to potężna rzecz. To nie tylko tęsknota za kimś. To uświadomienie sobie błędu, którego nie da się cofnąć. Odtwarza momenty, które brała za pewnik, lojalność, którą przeoczyła, przyszłość, którą mogła mieć.
Ale najgorsze, ty już cię to nie obchodzi. To psychologiczny przewrót, którego nigdy nie widziała. Moment, w którym najbardziej chce cię z powrotem. To moment, w którym ty już jej nie potrzebujesz. I nic nie jest bardziej atrakcyjne niż mężczyzna, który jest całkowicie, bezdyskusyjnie samowystarczalny. Myślała, że odejście cię osłabi. Zamiast tego uczyniło cię najsilniejszą wersją siebie. A teraz to ona cierpi w ciszy. Dlatego nigdy nie gonisz, nigdy nie błagasz. Bo pewnego dnia ta sama kobieta, która odeszła, będzie patrzyła z oddali, żałując, że nie została. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Jestem wolny. Jestem nietykalny. Numer osiem. Prawdziwe zwycięstwo. Wygrywanie bez szukania zemsty. Większość mężczyzn marnuje energię, próbując coś udowodnić. Chcą, by widziała ich sukces, żałowała odejścia, poczuła ból, który kiedyś czuli, ale stoik, jemu to nie zależy. Jego zwycięstwo nie polega na sprawieniu, by cierpiała, ale na uczynieniu siebie tak potężnym, że jej nieobecność staje się nieistotna. Prawdziwe zwycięstwo to nie zemsta. Nie udowodnienie, że się myliła. To osiągnięcie poziomu, na którym jej opinia, jej żale, jej istnienie już cię nie dotykają. Może przeprosi, może będzie błagać, może się załamie w łzach i to nic nie zmieni, bo twoje życie już nie jest o niej, jest o tobie. Tu większość mężczyzn zawodzi. Pozostają emocjonalnie związani z przeszłością, wciąż szukając walidacji, wciąż licząc na zamknięcie. Ale najsilniejszy mężczyzna, ten, którego naprawdę żałuje stracenia, to ten, który poszedł dalej, nie oglądając się za siebie. Nie chowa urazy, nie nosi goryczy, po prostu się wznosi. Nie wygrywasz, odzyskując ją. Wygrywasz, nie potrzebując jej odzyskania. Wygrywasz, będąc tak skupionym na swoim celu, wzroście, ewolucji, że jej żale to tylko szum w tle. Straciła prawdziwego mężczyznę. I teraz musi z tym żyć. Ale ty, ty już poszedłeś dalej. To moment, w którym przestajesz o niej myśleć. Gdzie twój umysł jest tak zablokowany na przyszłości, że przeszłość już nie istnieje. I to jest ostateczna władza. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Wybieram spokój zamiast drobiazgowości. Numer dziewięć. Ostateczna wiadomość. Życie bez przeprosin. Stoicko tu podróż zatacza koło.
Zacząłeś w bólu, tonąc w ciężarze straty, szukając odpowiedzi, które nigdy nie nadejdą. Ale teraz już nie jesteś tym samym mężczyzną. Zbudowałeś siebie, opanowałeś emocje. Stałeś się typem mężczyzny, który kontroluje nie tylko swoje działania, ale całe życie. I to jest prawdziwa siła. Nie zemsta, nie udowadnianie ludziom, że się mylili, ale stanie się tak potężnym w sobie, że nic z zewnątrz nie może cię zachwiać. Kobieta, która odchodzi, cię nie łamie. Ktoś, kto w ciebie wątpi, cię nie rusza. Utrata czegoś nie czuje się jak koniec. Czuje się jak szansa na odbudowę, jeszcze silniejszą. Bo w sercu stoicyzmu leży jedna niezaprzeczalna prawda. Mężczyzna, który kontroluje siebie, kontroluje świat. Podczas gdy inni reagują, ty pozostajesz spokojny. Podczas gdy inni szukają walidacji, ty pozostajesz skupiony. Podczas gdy inni trwają w przeszłości, ty tworzysz przyszłość. I dlatego zawsze wygrasz. Nie gonisz, nie błagasz, nie oglądasz się za siebie. Idziesz naprzód, bez przeprosin, niewzruszony, nietykalny. I teraz nie potrzebujesz słyszeć jej żalu. Nie potrzebujesz przeprosin. Nie potrzebujesz zamknięcia, bo już wygrałeś. Polub to wideo, subskrybuj i skomentuj poniżej. Jestem panem swojego losu. To sposób myślenia, który oddziela słabych od silnych, zwykłych od niepowstrzymanych. Ból jest chwilowy, ale sposób, w jaki na niego reagujesz, definiuje, kim się staniesz. Myślała, że może odejść i zostawić cię złamanych. Zamiast tego przekształciłeś się w wersję siebie, która nawet o niej nie myśli. To jest władza. Jeśli weźmiesz jedną lekcję z tego, niech to będzie to. Zawsze masz kontrolę. Nie nad jej decyzjami, nie nad przeszłością, ale nad sobą. W momencie, gdy opanujesz swoje emocje, gdy przestaniesz szukać walidacji od kogokolwiek poza sobą, staniesz się mężczyzną, którego nie da się zachwiać. Teraz pytanie, kim wybierzesz być? Mężczyzną uwięzionym w przeszłości, czy mężczyzną, który ewoluuje, adaptuje się i dominuje swoją przyszłość? Wybór należy do ciebie. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, polub to wideo, subskrybuj i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnego. A zanim pójdziesz, skomentuj poniżej. Kontroluję swoje przeznaczenie. Bądź silny, bądź skupiony i nigdy nie pozwól nikomu mieć nad tobą władzy.